Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nataniel i dzisiaj wrócimy sobie do gry The Long Dark. Kończąc poprzednią serię związaną z tą grą, obiecywałem, że przeprowadzę sobie tutaj wyzwanie. Wyzwanie, które będzie polegało na tym, że weźmiemy o wiele, wiele cięższy, o wiele, wiele trudniejszy poziom trudności gry. To po pierwsze, a druga sprawa, że będziemy musieli unikać zabijania jakichkolwiek zwierząt za wszelką cenę. To znaczy, że ani nie możemy zabijać żadnych jeleni, ani żadnych zajęcy, żeby pozyskiwać z nich przede wszystkim pożywienie, ani żadnych innych surowców. Ale również nie możemy też mordować żadnych wilków. Nie możemy mordować żadnych wilków, możemy się przed nimi jedynie obronić, jeżeli nas zaatakują. Także no, naprawdę może być bardzo, bardzo ciężko. Już się nie mogę doczekać. <laughs> To na pewno to może być albo bardzo długa seria, w której będziemy się bardzo długo męczyć, albo będzie to bardzo, bardzo krótka seria, w której nie przetrwamy zbyt długo. Także no, przekonajmy się. Mamy tutaj, proszę bardzo, listę poziomów trudności. Mamy tak, jest Intruz, jest Prześladowca, jest Trapper. Poprzednio jak graliśmy, to graliśmy na tym poziomie trudności Trapper i nie było to zbyt wyzywające, w sensie no, dało się przetrwać bez jakichś większych trudności, nie narzekaliśmy na brak jakiś, powiedzmy na brak żywności, na brak drewna i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że możemy już pójść poziom wyżej. Jest tutaj poziom prześladowca dla doświadczonych graczy szukających pełnej wyzwań, walki o przetrwanie. Agresywne zwierzęta są powszechne i bezlitosne. Wszystkie elementy survivalu stanowią wyjątkowe wyzwanie. Jest jeszcze jeden wyższy poziom, który się nazywa Intruz, ale on już jest chyba już jest <laughs> zbyt powiedzmy, zbyt intensywny. Weźmy sobie prześladowcę. Myślę, że to będzie optymalne. Potwierdźmy. I cóż, gdzie byśmy chcieli zacząć grę? Grę bym zaczął... Jezioro Tajemnic, tu zaczynaliśmy poprzednio i tak mi się przynajmniej wydaje, że tu zaczynaliśmy poprzednio i że było to stosunkowo prosta sprawa. Nie chcemy, powiedzmy, żeby było zbyt, zbyt łatwo. Więc zastanawiam się, gdzie moglibyśmy zacząć naszą rozgrywkę. Być może nie byliśmy w Milton. Poprzednio jak zaczynaliśmy grę, to znaczy w poprzedniej naszej serii, po prostu miałem taką fanaberię, że chciałbym dotrzeć do tego Milton. Niestety się nie udało. Więc może tym razem spróbujmy po prostu zacząć od Milton i dalej już będziemy kontynuować naszą podróż. No nie wiem, no będziemy szukać po prostu przejścia, tak, nie znam tej mapy, więc powinno być troszeczkę dodatkowe utrudnienie, a później będziemy już kontynuować, powiedzmy, podróż w bardziej znajome rejony. Poprzednio graliśmy mężczyzną, więc tym razem postanowiłem, że zagramy sobie kobietą tak w ramach urozmaicenia. Zastanawiałem się, jakie imię by jej tutaj nadać. Chciałbym nadać jej imię, które będzie odzwierciedlać jakoś jej tą pacyfistyczną naturę. Także no, cóż, pomyślałem sobie, w sumie czemu by nie Katarzyna. W końcu Katarzyna rymuje się z Nie wiem, zwierząt nie zarzyna. O, Katarzyna zwierząt nie zarzyna. Także no, zobaczcie, pasuje jak najbardziej. Kaśka będzie tutaj naszą pacyfistką i tutaj będzie ciężko walczyć o przetrwanie. Także nie przeciągając dłużej, zaczynajmy. No dobra, zaczynamy sobie tutaj naszą przygodę. Jesteśmy gdzieś w lesie i już na samym początku jest taka wichura, jest tak zimno. O cholera, dobra, to zaczynamy od zbierania patyków. Tu może być naprawdę, naprawdę gorąco, zobaczcie, no gra się z nami nie patyczkuje, no dopiero co zaczynamy. Dopiero co Kaśka tutaj, nie wiem, znalazła się nagle w głębi lasu, nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego, a już jest naprawdę, naprawdę zimno, naprawdę wiecznie. Zobaczcie, jak szybko się wychładzamy. No nie wiem, musimy w takim razie jak najszybciej znaleźć jakieś miejsce, w którym moglibyśmy się ogrzać, moglibyśmy jakoś tutaj odpocząć. Zobaczmy, zobaczmy. Jak w ogóle wyglądamy, jeżeli chodzi o nasz ekwipunek? Mamy tylko bluzę, rękawice, skarpety, buty i spodnie i kalesony. Co nie? Mamy coś do jedzenia? Nic. Nie mamy nic do jedzenia. O cholera, ty, no to nieźle, no to nieźle. W takim <laughs> razie widzę, że gra się tutaj z nami nie patyczkuje od pierwszych sekund. Tylko gdzie teraz? Gdzie teraz? No nie za bardzo mamy... Nie za bardzo mamy tutaj jakieś wskazówki, gdzie moglibyśmy się udać. Czy to jest wilk? Tak. Już mamy wilka od samego początku. No świetnie, świetnie. No to spierdzielamy, <laughs> nie ma szans. Spierdzielaj, panie wilku. No i dokąd teraz, dokąd teraz? A, kontynuujemy tutaj naszą podróż przez las. Jesteśmy tutaj sobie, o! Zajączki przyszły, siema zajączki. Nie musicie się mnie obawiać, ja w tym życiu jestem pacyfistą. Nie będę w ogóle nawet sięgał po broń, nie ma szans. Także możecie być spokojni o swoje życie. Jedyne, czego się musicie obawiać, to wilki. Powiedzmy, że ja w tym... <laughs> Czyli tak w sumie tak samo jak ja też się muszę obawiać wilków. Także no, jedziemy na tym samym wózku, zajączki, nie przejmujcie się. O, udało mi się dojść do jakiejś drogi, czyli jesteśmy chyba na dobrym tropie. Zobaczmy. O, i chyba tam widzę w oddali, tak, to chyba dobrze widzę, że tam w oddali jest jakiś budyneczek. No w samą porę, bo naprawdę jest no lodowato, lodowato. Za chwilę będziemy mieli ryzyko hipotermii, a to powiedzmy, że jak nosimy naprawdę tak mało ciuszków, to prawdopodobnie jest jeszcze bardziej dotkliwe, jeszcze większe prawdopodobieństwo, nie wiem, że się pochorujemy, że będziemy musieli dużo czasu poświęcić na regenerację.
Die if I don't warm up.
Teraz słyszę gdzieś tam w oddali jakieś wilki. Spokojnie, nie martw się, już idziemy do środka. Weźmy jeszcze może zbierzmy te owoce dzikiej róży. One się kiedyś mogą przydać. Weźmy sobie tutaj szybko, pozbierajmy. No tak naprawdę powiem wam, w ostatniej chwili tutaj dotarliśmy.
Naprawdę, naprawdę gra się, widzę, nie patyczkuje. Zobaczmy, czy w ogóle cokolwiek tutaj znajdziemy. Mamy apteczkę. To już jest dobry znak. Czy coś... Oj! Ale nic w niej nie było. Weźmy może rozbijmy ten karton na jakieś tutaj, proszę bardzo, rozpałkę, ale moment, moment, co to? Wełniane rękawice, dobra, weźmy. Czy my się nie ogrzewamy teraz, siedząc tutaj? O cholera, zobaczcie, widzicie to? My się w tym momencie nie rozgrzewamy. Mamy śpiwór, dobra, mamy śpiwór. Poza tym tutaj nie za bardzo cokolwiek widzę, żeby tutaj coś było. Jest metalowy pojemnik, może coś znajdziemy do jedzenia chociaż. Nie, też pusty. O cholera. O cholera, czy to jest aż tak naprawdę, to jest aż tak <laughs> ciężkie to? Aż taki jest skok poziomu? Farba sprayu, właśnie. Słyszałem, że to jest jakiś nowy element, który doszedł tutaj do gry i to jest sposób na oznaczanie, powiedzmy, jakichś elementów otoczenia. W sensie możemy na przykład oznaczyć... Możemy oznaczyć, na przykład rysować jakieś znaki w terenie, żeby na przykład, nie wiem, jak się byśmy na przykład zgubili i znowu trafili w to same miejsce, to widzimy, o, tutaj napisałem, że nie wiem, w tym miejscu spotkałem wilka, no to muszę uważać na to miejsce, bo tu mogą być wilki albo niedźwiedzie. Albo na przykład, o, w tym miejscu zostawiłem dużo, dużo jakichś narzędzi, nie wiem, jakiegoś sprzętu, który może się przydać. Także to jest bardzo przydatna rzecz, być może będziemy z tego korzystać, także wziąłem sobie tą puszkę. Zobaczymy, jak bardzo się to przydaje. Chyba będziemy musieli kontynuować naszą wyprawę gdzieś dalej, chociaż zobaczcie, no jesteśmy bardzo wychłodzeni. Być może przydałoby się, żebyśmy na przykład rozłożyli sobie śpiworek. W śpiworku powinniśmy się troszeczkę rozgrzać, przynajmniej chociaż tak odrobinkę. Więc prześpimy się z godzinkę albo dwie, żeby troszeczkę ten swój stan poprawić, bo jak tylko wyjdziemy na dwór, to znowu będzie nam strasznie chłodno. Właśnie, jeszcze znalazłem wcześniej rękawiczki, okazały się lepsze niż te, co mieliśmy, więc je zdjąłem. Ale moglibyśmy na przykład właśnie, moglibyśmy zebrać z nich materiał, żeby uzyskać tkaninę. Jak uzyskamy tkaninę, to przynajmniej będziemy mogli na przykład właśnie zrobić już bandaż. Tak, będziemy mogli zrobić dwa bandaże z jednego elementu tkaniny. To jest bardzo przydatna rzecz. Kto wie, jak szybko nas tutaj napadną jakieś wilki. Tak naprawdę nie wiemy. Nie wiemy też za bardzo, gdzie mamy się udać w następnej kolejności. Więc na razie jest bardzo, bardzo fajnie. Ogólnie widzę, że wziąłem sobie latarkę, ale nie mam do niej baterii. Jeszcze nigdy nie widziałem w tej grze baterii, więc <laughs> nie wiem, jak tutaj się... Nie wiem, jak się naładowuje taką latarkę. No trudno, zobaczmy. Śpiwór i weźmy może... To nam dodaje 4 stopnie ten śpiwór, więc weźmy może, nie wiem, prześpimy się godzinkę. To powinno chyba wystarczyć, żebyśmy się odpowiednio rozgrzali. Tak, mamy ryzyko hipotermii wyleczone. Zobaczmy, jak tam. O! Chyba też pogoda się troszeczkę poprawiła. Zobaczmy, czy już... Czy stać nas jeszcze, żeby przespać się godzinkę? Dobra, niech będzie. Jeszcze godzinkę się tutaj prześpimy i potem wyruszamy dalej. Czy nie ma tu jakichś wilków w pobliżu? Mam nadzieję, że nie. A jeżeli jesteście, to spierdzielać. <laughs> Błagam, po prostu nie chcę zaczynać gry od totalnej porażki. Mamy tam jelenia, o cholera.
Czy ten jeleń nas stratuje, jeśli się do niego zbliżymy? Chyba tak. Albo i nie, albo po prostu spierdzieli. Dobra, no to niech sobie spierdziela. Ja panu jeleniu nie będę panu przeszkadzał. Dawaj, Katarzyna, dawaj, dawaj. Poruszamy się na razie tutaj w miarę sprawnie. Temperatura się poprawiła. O, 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 ja pierdzielę. Nie, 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 nie. Udało się? Uff. Udało się w ostatniej chwili. O cholera, no i co teraz, co teraz? Weźmy może... Moglibyśmy na przykład... Co my tu mamy? Mamy coś do jedzenia? Mamy dosłownie tylko jedną puszkę tutaj sardynek. To weźmy sobie, kąsnijmy. No i mamy problem, mamy problem. Na dworze jest wilk. Będzie nas czekał, no. Nie będziemy mogli sobie tutaj na spokojnie, w żaden sposób. Nie będziemy mogli w żaden sposób teraz stąd się wydostać póki co. Także no, świetnie, świetnie. Nie mamy jedzenia, nie mamy nic. No i co teraz, co teraz? To może my w takim razie jeszcze jedną godzinkę spróbujmy sobie poczekać. Nie wiem, przespać się po prostu. Ale chyba na więcej niż godzinę nas nie stać tak naprawdę. Jest teraz o wiele, wiele zimniej, także bardzo nam tutaj przeszkodził ten wilk. Gdzie on jest teraz? Czy on tu gdzieś jest? Pytanie. Chyba póki co nie, więc spróbujemy. Jest tam na dole. O cholera. Czy będziemy w stanie go ominąć? No mam nadzieję, że tak. Widzę, że tam gdzieś w oddali chyba jest w ogóle most. Tak, widzę tam w oddali most. To jest... To nam daje dużą nadzieję, powiedzmy, na... Że w pobliżu będą jakieś, nie wiem, jakieś budowle. A tu jest ten jeleń znowu. Możemy, nie wiem, może spróbujmy na razie iść za jeleniem. Raczej jeleń, powiedzmy, jest, jeleń daje nam jednak szansę taką, że najzwyczajniej w świecie odwróci uwagę tych wilków. Zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, tak mi się, <laughs> taką mam nadzieję po prostu, że gdyby wilki, powiedzmy, miały do wyboru, tak powiedzmy, mnie, kościstą Katarzynkę, a takiego wielkiego, dorodnego jelenia, to jednak się skuszą bardziej na jelenia. Taką mam nadzieję. O cholera, widzę coś tam w oddali, zobaczcie. To wygląda jak jakiś mały kościółek tam, zobaczcie, widzicie to? Dotarliśmy już do jakichś tutaj osad ludzkich. A nawet jeszcze nie sprawdziłem tego mostu. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Czy tu jest jakieś w pobliżu dzikie zwierzę, bo na razie nic takiego nie widzę na szczęście. Czy jesteśmy względnie bezpieczni? Chyba tak, chyba póki co jesteśmy względnie bezpieczni, nie ma się o co martwić. Tutaj nic nie ma. Tu chyba może być akumulator, z tego co kojarzę, pod tą maską niektórych samochodów. I że taki akumulator, nie, może, a może można od niego naładować baterię? Kto wie, kto wie, trzeba będzie to sprawdzić kiedyś. Zobaczmy jeszcze tutaj. Mamy tu flarę, to już jest bardzo, bardzo przydatna rzecz. Farba w sprayu, czy chcemy jej używać?
I think I can use this.
Może nie, może nie. Będziemy musieli jakoś przeżyć noc, prawdopodobnie w tym kościele. Nie wiem, czy tam będziemy w stanie zapalić jakieś ognisko. Może będzie jakaś beczka czy coś. Przekonajmy się. Jest dalej zimno tutaj. Nadal nam spada temperatura, pomimo że jesteśmy wewnątrz. Czyli ta gra zdecydowanie jest dużo, dużo cięższa. Weźmy sobie tutaj Biblię, spalmy ją. Nie żebym chciał normalnie palić Biblię, raczej staram się szanować tego typu elementy kultury. Niemniej jesteśmy teraz w ciężkiej podbramkowej sytuacji, więc musicie mi wybaczyć takie tutaj taką sytuację. Czy my możemy w ogóle spalić ognisko tu w środku? Nie, nie możemy. No to jest kłopot, to jest kłopot. Czy my na pewno chcemy tu zostać? Mamy bawełniany toczek, to już jest... O, to już jest cool bardzo. Znaczy cool, to już jest dobra, dobra rzecz, gdyż będziemy w stanie w jakiś sposób sobie już ochronić głowę. Weźmy, zobaczmy. Nic nie mamy w tym momencie na głowie. Więc załóżmy sobie, no już mamy czapeczkę, pięknie tutaj nasza Katarzyna wygląda. Wygląda troszeczkę jak facet, przez to, że ma takie dżinsy i bluzę i taki groźny wyraz twarzy jakby. Ale nie przejmujemy się tym. Powiedzmy, że to, że ktoś wygląda jak facet, nie znaczy, że nie może być kobietą. To tak nie działa. No w każdym razie, Czy chcemy tutaj zostać? Bo troszeczkę póki co rozczarowujące jest tutaj przeczesywanie tego terenu. Jak tam ze słońcem? Słoneczko teoretycznie jeszcze powinno nam tej chwilę towarzyszyć, więc chyba spróbuję zaryzykować i przedostaniemy się gdzieś dalej. Przedostaniemy się gdzieś dalej. Tylko bądźmy czujni, czy aby na pewno nikt nas tutaj nie zaatakuje po drodze. Uuu, znalazłem siekierkę, o cholera. Dobra, to mamy już siekierę. Siekiera na pewno nam się przyda do rozbijania drewna, gdyby nam go brakowało. A póki co tego drewna wcale nie masz tak dużo. W sensie są patyki, ale nie widzę żadnych jakichś takich kawałków drewna cedrowego, czy innych takich tego typu rzeczy. Czy coś tu jeszcze z tyłu jest? Niestety nic nie ma. Także no, zbliżamy się do mostu. O, i to właściwie jest to Milton, o którym była mowa. To jest to miejsce, które chcieliśmy kiedyś odwiedzić, także no... Tym razem tutaj zaczynamy właśnie naszą przygodę. O, coś tutaj nasza bohaterka szepcze. Chciałaby rozpalić ogień, chciałaby się ogrzać. Spokojnie, spokojnie, koleżanko. Zbliżamy się do Milton. W Milton na pewno znajdziemy sobie jakieś miejsce, w którym będziemy mogli się ogrzać, ocieplić, rozpalić ogień. Na pewno któryś dom będzie miał kominek, na pewno. Odkryliśmy, proszę bardzo, miasteczko Milton. Tak ono się prezentuje. Jest tutaj nawet całkiem sporo miejsc do obejrzenia. Zacznijmy już powoli tutaj eksplorować, póki jeszcze jest jasno. No dobra, w tym domku nie znaleźliśmy nic ciekawego, ale tu widzę, naszą uwagę przykuwa jakaś tutaj wielka, wielka willa. Być może nawet, nie wiem, to jest jakaś lokalizacja burmistrza, szeryfa, jakiegoś tutaj lokalnego przywódcy.
No tak się prezentuje miasteczko, no powiedzmy wygląda przytulnie. Jest tu chyba całkiem sporo miejsc, które moglibyśmy odwiedzić. Widzę, że to jest Milton Credit Union, nie wiem, co to znaczy, to znaczy chyba
My fingers.
jakiś bank. Tu mamy jakąś jakby świetlicę. Także no będziemy tutaj na pewno dużo, dużo przeszukiwać, dużo zaglądać w jakieś rozmaite zakamarki. I zobaczmy, mamy tutaj domek, więc zajrzyjmy do niego. Zajrzyjmy do niego, co tam nas czeka w środku. Czekają nas tutaj ciemności, ciemności, nic nie widać, więc no co teraz mamy zrobić? Powinniśmy... Czy chcę marnować tą? Czy chcę marnować na pewno flarę? Jednak zapałki będą nam potrzebne. Dobra, zmarnujmy jedną flarę. Jedną flarę zmarnujemy na przeszukiwanie tego domu. Ponieważ jest ciemno, chociaż... Równie dobrze mogłem po prostu ten, jak się nazywa, równie dobrze mogłem po prostu położyć się spać, wstać na następny dzień i zająć się, powiedzmy, wtedy przeszukiwaniem, jak będzie jaśniej. O, mamy wodę, to się dobrze składa, bo w sumie jak dotąd nic nam się nie udało tutaj, powiedzmy, ugotować. Mamy też piecyk, także dobrze się składa. W tym domku jest zdecydowanie cieplej, więc już się ogrzewamy. Mamy już zupę w puszce pomidorową, także sytuacja z żywnością również odrobinkę się tutaj poprawia. No myślę, że sporo znajdziemy. Myślę, że to miasto to będzie dobry, dobry początek. Zobaczymy, jeszcze się przekonamy, powiedzmy, w trakcie, gdzie tak właściwie, gdzie właściwie będziemy mogli stąd się udać. Mam nadzieję, że będziemy mogli odwiedzić te miejsca, w których byliśmy poprzednio, takie jak te Jezioro Tajemnic, Spleśniałe krakersy. No dobra, nie mamy co wybrzydzać, weźmy je. Mam nadzieję, że będziemy mogli odwiedzić Jezioro Tajemnic, że będziemy mogli odwiedzić jakieś tam, no wszystkie te miejsca, powiedzmy na przykład, jak to się nazywało? Tą taką... O, gotowanie na łonie natury, weźmy sobie książkę. Na przykład tą farmę być może. O, mamy też szaliczek, to sobie też koniecznie weźmy. Być może farmę też odwiedzimy, no kto wie, kto wie, jednak jest tutaj sporo miejsc do odwiedzenia. Niektóre z nich mogą być ciężkie, ale to już się przekonamy się w trakcie. Na razie póki co spróbujmy znaleźć jak najwięcej rzeczy, które mogą nam się przydać. No póki co to troszeczkę rozczarowujące tutaj jest przeszukiwanie tego domu. Nie ma tutaj zbyt wiele przydatnych rzeczy. Mówi się trudno, mówi się trudno. O, tu mamy jakiś schowek na górze, zobaczmy, co to jest. Preparat do usuwania pni, herbicyd, który można również wykorzystać do wytwarzania prochu strzelniczego. Niestety, my się bronią nie interesujemy. Tu mamy pocisk do rewolweru.
No one needs this anymore.
Chociaż może zbierajmy na razie te pociski, bo powiedzmy, o ile nie mam zamiaru zabijać zwierząt, to z tego co kojarzę, na przykład oddając 3 strzały w stronę wilka z takiego rewolweru, jest duża szansa, że go po prostu najzwyczajniej w świecie przestraszymy. To może być istotne. O, mamy skarpetki alpinistyczne. O cholera. To weźmy sobie, załóżmy, bo mamy naprawdę, naprawdę <laughs> tylko jedną parę skarpet. Już przynajmniej troszeczkę, troszeczkę nas tutaj się zwiększa ta premia do ciepła.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Przetrwanie, ważna, ważna sprawa. <gasps> Mamy sweter! Mamy mocno zużyty wełniany sweter. Na razie nie ma na co narzekać. Weźmy go sobie tutaj już załóżmy. Zawsze coś. Już kolejny stopień do tutaj do ogrzewania naszego ciała. Przyzwoita kamizelka. Kolejny element ubioru. A jeszcze mamy jeszcze mamy szalik. To weźmy, załóżmy sobie szalik. Załóżmy kamizelkę sportową. Czy mamy coś jeszcze? Póki co niestety nie. O, mamy też tutaj, proszę bardzo, o, bieliznę termoaktywną w tym, jak się nazywa, w wannie ktoś zostawił. Bardzo, bardzo dobrze się składa. Weźmy ją sobie też również, załóżmy od razu. I powiem wam, o ile rzadko to robimy jednak, będąc, nie wiem, w poprzedniej serii rzadko to robiliśmy, czyli chodzi mi o branie toalety z kibla, to tym razem może się to okazać istotne. Weźmy całą tutaj tą wodę z kibla, jaką tylko się da, bo kto wie, ile tej wody będziemy mieli dostępne. Od razu weźmy tutaj, zadbajmy o nasze potrzeby, proszę bardzo. Katarzynko, napij się proszę, napij, nie żałuj sobie. Napiliśmy się. No cóż, no przeszukaliśmy to miejsce. Chyba już w całości. A nie, przepraszam, jeszcze nie byliśmy w tym miejscu, więc zajrzyjmy tutaj sobie. Przydałoby się, żebyśmy teraz jednak się zdrzemnęli troszeczkę. Jest późno w nocy. Wolałbym, żeby jednak, żebyśmy się troszeczkę bardziej zbliżyli do poranka, więc weźmy tutaj sobie, zarzućmy porządny 12... Czy chcemy spać aż 12 godzin? No to jest teraz istotne pytanie. Dobra, śpimy 12 godzin. Niech już będzie. Oj, chyba nawet nam się nie udało przespać 12 godzin. Nie! Nie udało nam się przespać 12 godzin i w tym momencie jesteśmy pozbawieni źródła światła, więc zapalę jedną zapałkę, ale to tylko po to, żeby się mniej więcej tutaj zorientować w okolicy, a to dlatego, że chcę iść tutaj tak, chcemy iść do kuchni i rozpalimy sobie powiedzmy w piecu. I zobaczmy, co możemy dodać na paliwo. Ile mamy książek? 12 aż. No dobra, w takim razie proszę bardzo, 12 książek wrzucamy tutaj do piekarnika. Normalnie powiedzmy wracają stare, dobre, znaczy oczywiście nie dobre, ale no stare czasy piękne trzeciej Rzeszy, wtedy właśnie palili książki. My niestety nie robimy tego, powiedzmy, w ramach chorej jakiejś ideologii, my to robimy dla przetrwania. Także no cóż, dobra, skoro mamy rozgrzane w piecu, to może wody na razie nam nie brakuje, ale. Moglibyśmy sobie zagotować puszkę brzoskwiń. Niechaj będzie, zagotujemy sobie puszkę brzoskwiń. Zjemy sobie troszeczkę coś na ciepło, jesteśmy mimo wszystko trochę spragnieni i trochę głodni. A tak to przynajmniej troszeczkę się rozgrzejemy. Proszę bardzo, już nam się tutaj gotuje. Okej, brzoskwinie już nam się tutaj pięknie, pięknie zagotowały. O właśnie, <laughs> nigdy nie miałem okazji spojrzeć, jak wyglądają gotujące się brzoskwinie. Proszę bardzo, tak oto się prezentują. A my sobie teraz je zjemy. Proszę bardzo.
Brzoskwinie zjedzone, powiedzmy nasze potrzeby względnie zaspokojone. Może weźmy sobie pochodnie, żebyśmy mieli jakieś źródło światła. O! Prawie pominąłem nóż myśliwski. Chciałem powiedzieć, że nie na wiele nam się zda ta pochodnia. Widzicie, że te pochodnie jakoś tak czasami się trafi, że weźmiemy taką, co się długo pali, a czasami weźmiemy taką, co się nie pali wcale. No trudno, trudno. Weźmy sobie tutaj może, rozerwimy ten karton, żeby mieć gotową podpałkę. No widzicie, ta pochodnia zaraz się skończy, więc może weźmy ją tutaj sobie, wrzućmy z powrotem. Proszę bardzo, wrzucamy sobie ją z powrotem do pieca. I cóż, powiem wam szczerze, że chyba zakończymy w tym miejscu nasz dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W kolejnych odcinkach będziemy kontynuowali nasze brutalne, ekstremalne wyzwanie Zero Zabójstw. Póki co nie napotkaliśmy jeszcze na takie zbyt duże trudności, ale spokojnie, spokojnie, nie martwcie się. To jest dopiero, dopiero początek. Myślę, że w tej grze ten poziom trudności rośnie jednak mimo wszystko z czasem, że im dłużej gramy, im więcej powiedzmy przeżyjemy, tym trudniej jednak się robi. Także no, dziękuję wam bardzo za oglądanie. To było The Long Dark, wyzwanie Zero Zabójstw. Trzymajcie się ciepło, cześć!